Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować dwa pyszne kompoty z rabarbarem do słoików, jeden z samego rabarbaru, a drugi z truskawkami i rabarbarem. Do przygotowania pierwszego kompotu będziemy potrzebowali około kilograma rabarbaru, litr wody i szklankę cukru. Najpierw przygotuję wodę z cukrem. Do garnka przelewam wodę, dodaję cukier i zagotowuję. Woda do zalania rabarbaru w słoikach jest gotowa. Dokładnie umyty rabarbar kroję na mniejsze kawałki. Ja osobiście rabarbaru nie obieram, ale jeżeli chcemy, to możemy obrać. Do wyparzonych słoików przekładam rabarbar, pozostawiając u góry około trzech centymetrów wolnego miejsca. Następnie gorącą wodą z cukrem zalewam rabarbar w słoikach. Brzeg słoika dokładnie wycieram i mocno zakręcam wieczko. Teraz pokażę, jak przygotować drugi kompot, na który będziemy potrzebowali około sześciuset gramów rabarbaru, około sześciuset gramów truskawek, szklankę cukru i litr wody. Tak jak przy pierwszym kompocie, wodę z cukrem zagotowuję. Dokładnie umyty i pokrojony rabarbar przekładam porówno do wcześniej wyparzonych słoików. I na górę porówno układam truskawki. Słoiki zalewam wodą z cukrem i jeżeli zabrakłoby zalewy, to możemy dolać przygotowanej wody lub dorobić zalewy. Brzeg słoika dokładnie wycieram i mocno zakręcam wieczko. Teraz słoiki będę pasteryzowała. Pasteryzację możemy przeprowadzić na mokro lub na sucho w piekarniku. Ja będę pasteryzowała w piekarniku. Słoiki ustawiam na blasze tak, żeby się nie stykały i wstawiam do zimnego piekarnika. Temperaturę ustawiam na sto dwadzieścia stopni i od momentu nagrzania piekarnika pasteryzuję około czterdzieści minut. Wyłączam grzanie i pozostawiam jeszcze słoiki w piekarniku na około piętnaście minut. Następnie słoiki wyjmuję i ustawiam do góry dnem na ściereczce, nakrywam ręcznikiem i pozostawiam do wystudzenia. Tak przygotowany kompot przechowuję w chłodnym i ciemnym miejscu. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Kompot jest gotowy, życzę udanych przetworów i smacznego.